Dzień dobry, dzień dobry. Mamy zadanie numer dwa, które pochodzi z zawodów rejonowych dwudziestej drugiej edycji Śląskiego Konkursu Matematycznego, która odbyła się w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Idźmy do treści. Wyznacz wszystkie funkcje, zobaczcie, są wielomiany. Wielomiany czwartego stopnia. X do czwartej plus ax do trzeciej plus bx kwadrat plus c plus d, czyli wielomiany stopnia czwartego, gdzie współczynnik przy najwyższej potędze jest równy jeden. Ale uwaga, nie wszystkie, tylko takie, że A B C D, czyli współczynniki, mają być liczbami wymiernymi. Ta, ta wymierność tych liczb będzie tutaj istotna i ona, zobaczcie, będzie korespondowało z tymi warunkami, bo w tych warunkach, zobaczcie, w obu mamy do czynienia z liczbami niewymiernymi. Czyli tutaj mamy wymierność, tutaj mamy niewymierność, czyli w jakiś sposób trzeba pożenić te liczby wymierne z liczbami niewymiernymi. Ale spróbujemy zobaczyć jak. Zobaczcie, czyli f od pierwiastka z dwóch ma, ma, ma być równy pierwiastek z dwóch, a f od pierwiastka z pięciu ma być równy dokładnie pierwiastek z pięciu. No i zobaczcie, szukamy wszystkich takich funkcji, trzeba zobaczyć, czy takie w ogóle są, a jak są, to no, jakimi są dane wzorami i w ogóle ile ich jest. No zobaczcie, no ponieważ f od pierwiastka z dwóch ma być pierwiastek z dwóch, zajmijmy się najpierw tym pierwszym warunkiem, to zobaczcie, co z tego wynika. No to wstawmy sobie do wzoru tego wielomianu pierwiastek z dwóch. No to dostaniemy co? Pierwiastek z dwóch do potęgi czwartej plus a razy pierwiastek z dwóch do potęgi trzeciej plus b razy pierwiastek z dwóch do kwadratu plus c pierwiastków z dwóch plus d. No i zobaczcie, po uproszczeniu to jest równe, mamy tak, no pierwiastek z, z drugiej do potęgi czwartej to jest cztery plus pierwiastek z dwóch do potęgi trzeciej to są dwa pierwiastki z dwóch, czyli dwa pierwiastki z dwóch, tu jest a plus, no pierwiastek z dwóch do kwadratu to jest dwa, czyli dwa b plus pierwiastek z dwóch razy c i plus d. No i zobaczcie, wiemy, że to ma być równe pierwiastek z dwóch. I teraz zobaczcie, możemy pogrupować te elementy, gdzie występuje pierwiastek z dwóch, no i te, gdzie mamy tylko liczbę, czyli tutaj mamy tylko liczbę, tutaj mamy tylko liczbę i tutaj mamy tylko liczbę. Zróbmy tak, żeby liczby całkowite, liczby wymierne może tak, były z jednej strony, a te z pierwiastkiem z dwóch, czyli niewymierne, były z drugiej. Czyli z lewej zostawmy tak, cztery plus dwa b plus d, a z prawej mamy co? Przerzucamy te, gdzie jest pierwiastek z dwóch, czyli mamy pierwiastek z dwóch minus dwa pierwiastki z dwóch a i minus pierwiastek z dwóch c. No i zobaczcie, z, praw- z lewej strony mamy liczbę wymierną. Z lewej strony no mamy na pewno liczbę postaci pierwiastek z dwóch razy jeden minus dwa A i minus C. No jeden minus dwa a minus C jest na pewno liczbą wymierną, to pomnożona przez pierwiastek z dwóch jest liczbą niewymierną. Czyli z lewej strony mamy liczbę wymierną, z prawej mamy liczbę, no, współczynnik wymierny razy pierwiastek z dwóch. No i zobaczcie, ta równość może zajść tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli z lewej i z prawej strony mamy zero. Czyli tak naprawdę cztery plus dwa b plus d ma być równe zero oraz jeden minus dwa a minus c też ma być równe zero. Czyli mamy dwa równania. No, dwa równania, cztery niewiadome to trochę mało, ale zobaczcie, myślę, że już da się domyśleć, że dodatkowe dwa równania dostaniemy z tego drugiego warunku, czyli tego z pierwiastkiem z pięć. No i zobaczcie, no to napiszmy, ile jest równe f od pierwiastka z pięciu. No f od pierwiastka z pięciu to jest co? Pierwiastek z pięciu do potęgi czwartej, czyli ja napiszę od razu dwadzieścia pięć plus a razy pierwiastek z pięciu do trzeciej, czyli pięć pierwiastek z pięciu a plus pierwiastek z pięciu do kwadratu razy b, czyli pięć b, plus no, c pierwiastek z pięciu, czyli pierwiastek z pięciu razy c, no i plus nasze d. No i teraz wiemy, tutaj może postawimy sobie kreskę, że to ma być równe pierwiastkowi z pięciu. No i znowu liczby wymierne mamy tutaj, tutaj i tutaj, czyli wiemy, że dwadzieścia pięć plus pięć b plus d ma być równe, no i z lewej strony mamy co? Wyciągamy pierwiastek z pięciu przed nawias i mamy co? jeden, odjąć pięć a i odjąć c. No i zobaczcie, znowu ta równość zajdzie, no ponieważ tutaj mamy liczbę wymierną, tutaj mamy liczbę wymierną razy pierwiastek z pięciu, no to zajdzie tylko wtedy, jeżeli z lewej i z prawej strony mamy zero, czyli dopisujemy drugie równania, no to to z b dopiszemy z lewej strony, czyli dwadzieścia pięć plus pięć b i plus d ma być równe zero. To mamy układ, zobaczcie, dwóch równań z dwoma niewiadomymi, no a jeden minus pięć a minus c ma być też równe zero. No i tutaj dostajemy drugi układ. No i zobaczcie, te dwa układy z dwoma niewiadomymi trzeba rozwiązać, no i dostaniemy z nich B i D z tego z lewej, A i C z tego z prawej. Próbujmy je rozwiązać. Zobaczcie, ten z lewej, odejmiemy sobie te równania stronami, od drugiego równania odejmę pierwszy. dwadzieścia pięć minus cztery to jest dwadzieścia jeden, plus pięć b minus dwa b to jest trzy b. D się wtedy odejmuje, redukuje, D się redukuje, odejmuje, równa się zero, czyli trzy b równa się minus dwadzieścia jeden, czyli b równa się minus siedem, a d, no d to jest nic innego jak e, minus dwadzieścia pięć minus pięć b, czyli minus dwadzieścia pięć, to jest tego równania trzeciego e, i od tego odejmę sobie pięć razy minus siedem. E, pięć razy siedem to jest trzydzieści pięć, Minus dwadzieścia pięć plus trzydzieści pięć to jest dziesięć, czyli mamy D, mamy B. No i teraz analogiczną rzecz robimy z równaniem e, tym z A i z C. Zobaczcie, jak ja sobie teraz te równania odejmę od siebie stronami. Tu po prostu od pierwszego odejmę drugi, no to tak, jedynki nam się odejmą. Minus dwa a minus minus pięć a to jest trzy a. No i C nam się tak, że zredukuje, no to a jest zero, czy trzy a jest zero, czyli a po prostu jest zero. No i teraz z tego dostanę, jak a jest zero, no to jeden minus c ma być równe zero, czyli c ma być równe jeden. No i zobaczcie, mam wygenerowane wszystkie cztery współczynniki. Ja tą odpowiedź może wpiszę tutaj w prawym górnym rogu. No to zobaczcie tak, mam tak, ten wielomian musi być w postaci f od x równa się no x do czwartej plus a, x do trzeciej, no a jest zero, to ten współczynnik nam tutaj znika, prawda? Tego wyrażenia nie będę miał. Potem mamy co? Plus bx kwadrat, czyli minus siedem x kwadrat, plus cx, czyli plus, no c jest jeden, czyli plus x, no i plus d, czyli minus dziesięć. Czyli zobaczcie, dostajemy z tego, że jeżeli jakaś funkcja ma spełniać warunki zadania, to jest ta, którą mamy w prawym górnym rogu. Uwaga, to jeszcze nie jest koniec. Trzeba zrobić jeszcze jedną rzecz w tym zadaniu. Mianowicie sprawdzić, czy ta funkcja faktycznie spełnia warunki zadania. Zobaczcie, tutaj mamy trochę miejsca jeszcze w lewym górnym rogu, czyli trzeba dokonać sprawdzenia. Zobaczcie, no to policzmy f od pierwiastka z dwóch. No to f od pierwiastka z dwóch to jest co? Pierwiastek z dwóch do potęgi czwartej odjąć siedem razy pierwiastek z dwóch do kwadratu plus pierwiastek z dwóch i minus dziesięć. No to zobaczcie, to mamy tak. Pierwiastek z dwóch do czwartej to jest cztery, odjąć pierwiastek z dwóch do kwadratu to jest dwa, czyli odjąć czternaście, plus pierwiastek z dwóch odjąć dziesięć i to faktycznie no cztery, cztery minus czternaście plus dziesięć to jest zero, to jest równe pierwiastek z dwóch. Formalnie powinien jeszcze sprawdzić, ile jest równe f od pierwiastek z pięciu. Po analogicznych rachunkach dostanę, że to faktycznie jest pierwiastek z pięciu. Czyli zobaczcie, to zadanie ma jedno rozwiązanie. Jest jeden wielomian o współczynnikach wymiernych oczywiście. Gdyby to były współczynniki ogólnie rzeczywiste, no to odpowiedź oczywiście byłaby inna, ale ten jeden, jedyny wielomian o współczynnikach wymiernych spełnia warunki zadania. No i to jest jedyne rozwiązanie tego zadania. Pamiętajcie, tutaj trzeba dokonać sprawdzenia, ponieważ dokonywaliśmy tutaj jakichś dodawań obustronnych i tak dalej, to przejścia nie były równoważne, czyli to sprawdzenie jest istotnie niezbędne i konieczne, żeby je wykonać. Tyle. Mam rozwiązanie, ja Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a ja Was zapraszam od razu do obejrzenia i wszystkich innych materiałów związanych ze Śląskim Konkursem Matematycznym, między innymi wszystkimi zadaniami z edycji dwudziestej drugiej Śląskiego Konkursu Matematycznego, które możecie znaleźć na tym kanale, a także wszystkich innych materiałów związanych z matematyką. Dzięki, do zobaczenia. Pa, pa!